Cześć, nazywam się Damian Jemioło, a to jest MamStartup Podcast. Posłuchasz tutaj rozmów z funderami, inwestorami i funduszami Venture Capital. Jeśli jesteś zaangażowany w świat startupów, koniecznie zaobserwuj nasz podcast na YouTube, Spotify, Apple Podcast lub Google Podcast. Zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Ostatnio sporo mówi się o tym, jak inflacja wpływa na nasze życie i mam tutaj na myśli te najbardziej konsumpcyjne jego aspekty, to znaczy po prostu to, jak wpływa na, to, jak, na nasz poziom konsumpcji produktów, na ceny wynajmu mieszkań, w ogóle, ogólnie rynku nieruchomości i tak dalej. Natomiast troszeczkę rzadziej mówi się o tym, jak inflacja wpływa na przemysł, a on również dosyć mocno obrywa. Pojawiło się kilka interesujących artykułów w sieci dotyczących właśnie tego połączenia inflacji z przemysłem. Znaczy niektórzy eksperci wskazują, że przemysł paradoksalnie trochę wpływa na wzrost inflacji, a to ze względu na to, że ceny wyznaczane przez producentów przemysłowych rosną znacznie szybciej niż detaliczne ceny dóbr i usług konsumpcyjnych, na co wskazuje chociażby serwis Alebank. I tą główną przyczyną ogólnie tego, dlaczego po prostu tak się dzieje i dlaczego ten, te dobra produkcyjne, przemysłowe tak bardzo mocno rosną, no to to jest pokłosie między innymi wojny w Ukrainie, ale też oczywiście tej już mitycznej, wręcz legendarnej pandemii koronawirusa, która no, niechlubnie przyczyniła się do zakłócenia łańcuchów dostaw, ale również po prostu wydobycia surowców. Przez co w zasadzie ceny materiałów, półproduktów, fabrykatów i tak dalej znacząco, i po prostu samych surowców znacząco wzrosły, urosły o kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, nawet w niektórych przypadkach procent i zaczęły spadać, a tu pojawiły się kolejne problemy związane właśnie z wojną w Ukrainie, która też przyczynia się niejako do zakłóceń na rynku, do zakłóceń łańcuchów dostaw, ale również oczywiście do zwiększenia cen i po prostu kryzys, takiego małego kryzysu energetycznego. I w porównaniu z kwietniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ceny producentów przemysłowych wzrosły w Unii Europejskiej w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o aż trzydzieści siedem punktów procentowych, a w samej strefie euro o trzydzieści siedem przecinek dwa punkty procentowe. No bo jak zapewne wszyscy dobrze wiemy, strefa euro to nie jest tylko i wyłącznie Unia Europejska, bo na przykład należą też do niej państwa, które w ogóle nie wchodzą w skład Unii Europejskiej, jak chociażby Czarnogóra. I kiedy spojrzymy na te wszystkie dane, to w zasadzie w porównaniu z kwietniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ceny producentów przemysłowych w Unii Europejskiej wzrosły w sektorze energetycznym o aż dziewięćdziesiąt siedem przecinek dwa punkty procentowe, czyli to jest naprawdę olbrzymi, potężny wzrost, który jest w zasadzie no kilkanaście razy większy niż wzrost pozostałych kwestii, na przykład na dobra pośrednie w strefie Unii Europejskiej. Na przykład na dobra pośrednie w Unii Europejskiej ceny wzrosły o dwadzieścia pięć przecinek cztery punkty procentowe, Na nietrwałe dobra konsumpcyjne o dwanaście punktów procentowych, na dobra konsumpcyjne trwałego użytku o dziewięć przecinek jeden punkt procentowy i na dobra inwestycyjne o siedem przecinek pół punkta procentowego. A ceny w przemyśle ogółem bez, bez uwzględnienia tych kwestii energetycznych wzrosły o szesnaście przecinek jeden punkt procentowy. A na domiar złego to w zasadzie nie jest koniec, bo w czerwcu polski przemysł zaczął się po prostu kurczyć w coraz szybkim tempie, coraz szybszym tempie, na co wskazuje chociażby badanie z S and P Global P M I, czyli Purchasing Managers Index, ponieważ wyniki tego indeksu wskazują, że w czerwcu odnotowaliśmy spadek o cztery przecinek dziesięć punktów względem maja, czyli w zasadzie tylko i wyłącznie ubiegłego miesiąca, gdzie ogólny wynik wynosił czterdzieści osiem przecinek pięć punktów, a no teraz w czerwcu było czterdzieści cztery przecinek cztery punkty. I pomijając okres pandemii koronawirusa, to poniżej czterdziestu pięciu punktów wskaźnik ten był wcześniej tylko w czasie globalnego kryzysu finansowego z lat dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziewiątego, czyli mówimy o po prostu o skali, której nie odnotowaliśmy od kilkunastu lat tak naprawdę. I ekonomiści, w tym między innymi Paul Smith, no, wskazują, że ten szybki stosunkowo wzrost, jaki paradoksalnie odnotowaliśmy właśnie w trakcie trwania pandemii koronawirusa, czyli mniej więcej tak z okresu dwa tysiące dwudziestego, wczesnego dwa tysiące dwudziestego roku, no raczej się już zakończył. To znaczy nie będzie polski przemysł na tę chwilę aż tak odnotowywać wzrostu, wręcz przeciwnie, raczej zanosi się albo na recesję, albo po prostu na spadki, bo pomimo tego, że ceny dóbr produkcyjnych wzrastają, bo ze względu właśnie między innymi na koszty surowców, na koszty produkcji, na koszty energii i tego wszystkiego, no to oczywiście no nie ma nabywców aż tak wielu, którzy by się zdecydowali na kupowanie tych produktów po takiej cenie, w jakiej, no cóż, proponują to firmy. Stąd właśnie w czerwcu odnotowaliśmy najzwyczajniej w świecie spadek ogólnie wzrostu polskiego przemysłu. Ale nie jest to w zasadzie tylko i wyłącznie polski problem, bo w zasadzie, bo dotyczy się on de facto no praktycznie całego przemysłu globalnej północy, ze względu na to, jak, zwłaszcza europejskiego, ze względu na to, jak mocno bazował on na wykorzystaniu tanich surowców z Rosji. I chociażby już niemiecki przemysł otwarcie mówi o tym, że będzie mieć w przyszłości problemy z zaopatrzeniem w gaz, które może skutkować najzwyczajniej w świecie zaburzeniem w produkcji i spadkami, po prostu ogólnie recesją i innymi problemami związanymi po prostu właśnie z całym prowadzeniem tego wielkiego biznesu. Ze względu na to, że tak naprawdę już teraz wskaźniki niemieckiego przemysłu są najgorsze od pandemicznych lockdownów, no bo tak naprawdę przemysł i jak w ogóle cały biznes w Europie nie zdążył jeszcze ochłonąć po pandemii koronawirusa, nie zdążył po prostu się gdzieś tutaj tak odbudować, a już teraz pojawił się kolejny problem związany po prostu właśnie z wojną w Ukrainie, który jak się okazuje wpłynął na nas mocniej niż byśmy, niż byśmy sądzili. I Niemcy mówią, że już teraz w, czeka ich problem z gazem w zasadzie na jesieni, także tak naprawdę niedługo. Polską może być troszeczkę podobniej, chociaż my część przynajmniej naszego zapotrzebowania możemy sobie wypełnić gazem płynącym z Norwegii.
Natomiast Niemcy są znacznie większą gospodarką i większym i ludniejszym krajem. To też ich zaopatrzenie ich w gaz może być problematyczne, a niekoniecznie inne państwa europejskie <laughs> chcą jakby tutaj wesprzeć Niemców i wykazać się taką solidarnością, co ja całkowicie rozumiem i tutaj nie mam tu na myśli tylko i wyłącznie Polski, ale też nawet kraje południowej Unii, chociażby Włochy czy Hiszpanię, przez które przepływają po prostu gazy z północnej Afryki, między innymi z Maroka czy z Algierii. Natomiast nie ma co się łudzić, że spadki i recesja niemieckiej gospodarki też wpłyną na Polskę, ze względu na to, że to jest w zasadzie nasz najważniejszy partner handlowy i Niemcy sami jako tacy również mają po prostu swoje fabryki i swój przemysł, także tutaj w Polsce, więc siłą rzeczy to również i na naszej gospodarce się odbije czkawką. Chociaż w niemieckim przypadku akurat jest troszeczkę lepiej, jeśli chodzi chociażby o wykorzystywanie energii elektrycznej niż w Polsce, ze względu na to, że jednak tamtejszy przemysł jest bardziej dostosowany do O Z E, do energii odnawialnej i ta optymalizacja infrastruktury stoi na wyższym poziomie niż naszym, co pokazują chociażby badania P W C przeprowadzone wśród niemieckich przedsiębiorstw produkcyjnych, którzy wskazują, że chociażby po wdrożeniu inteligentnych rozwiązań, mam tutaj na myśli I I O T, czyli po prostu Industrial, Industrial Internet of Things, przemysłowy internet rzeczy, spodziewają się wzrostu wydajności o minimum dwanaście procent w ciągu pięciu lat i faktycznie gdzieś tam te wzrosty odnotowują. Po prostu Niemcy są bardziej gospodarką dojrzałą, jeśli chodzi o zakres cyfryzacji i przemysłu cztery zero, a wszystkie znaki na niebie i ziemi pokazują, że jednak te wdrożenia nowoczesnych rozwiązań no, mają rację bytu ze względu na to, jak bardzo optymalizują procesy produkcyjne, ale też chociażby nawet wykorzystywanie surowców czy właśnie zapotrzebowania energetycznego, no bo są również przecież systemy, które pozwalają nam na dosyć dobre zarządzanie całą energią elektryczną w przedsiębiorstwie. Choć jednak ten indeks chociażby P M I w Niemczech jest troszkę gorszy niż w Polsce, ponieważ w Polsce w czerwcu odnotowaliśmy mniej więcej te czterdzieści cztery punkty i faktycznie był to naj-, no, jeden z tych najgorszych wyników w zasadzie od lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego. Natomiast Niemcy odnotowują czterdzieści trzy przecinek trzy punkty, co jest najniższym poziomem od maja dwa tysiące dwudziestego roku. Niemiecka gospodarka troszkę gorzej sobie, i przynajmniej jeśli chodzi o przemysł oczywiście, mam tutaj na myśli, bo nie ogólnie, ale o przemysł, troszeczkę gorzej sobie poradziła z kwestią pandemii koronawirusa niż, niż nasza. Jeszcze tutaj pojawia się takie słowo dotyczące tego połączenia pomiędzy gospodarką niemiecką a polską. Dodam, że w zasadzie właśnie faktycznie ta czkawka niemieckiej gospodarki nam się również odbije, ze względu na to, że w zasadzie, ze względu na to, że polskie firmy są trzecie co do wielkości, jeśli chodzi o sprzedawanie produktów stricte do Niemiec. W zasadzie tylko Chiny i Holandia sprzedają więcej Niemcom niż my. I w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku udało nam się wyprzedzić pod tym względem nawet Stany Zjednoczone.
Choć oczywiście są też kraje, które deklarują, że widzą większe partnerstwo Polski w, po prostu dla swojej gospodarki. Takim krajem między innymi jest Korea Południowa, no ale ona de facto no, nie zastąpi po prostu całkowicie Niemców najzwyczajniej w świecie. Nie ma co ukrywać, że my jednak jesteśmy takim troszeczkę podwykonawcą, poddostawcą dla Niemiec. I trochę trudno, żebyśmy po prostu stali się taką samą gospodarką dla chociażby właśnie Korei Południowej. Natomiast Korea Południowa oferuje nam wsparcie w zakresie chociażby właśnie kwestii dotyczącej polityki energetycznej i też między innymi właśnie przemysłu cztery zero, ponieważ tu również obok Japonii jest jeden z takich bardziej zautomatyzowanych i scyfryzowanych krajów w Azji Wschodniej i w ogóle też na świecie. Ale problem leży w tym, że w Polsce nadal podchodzimy do tego przemysłu cztery zero jak do jeża, pomimo tego, że właśnie te wskaźniki, te raporty, badania, wszystko pokazuje to, że na przykład im firma była dojrzalsza cyfrowo, tym lepiej sobie poradziła z pandemią koronawirusa, że po prostu właśnie zarządzanie, rozsądne zarządzanie energią elektryczną w przemyśle potrafi nam przynieść spore oszczędności i tak dalej, i tak dalej, no to nadal jest problem z wdrażaniem tego i myślę, że idealnym <laughs> przykładem tego jest po prostu wywiad, jaki się pojawił niedawno na W N P kropka P L, czyli stronie internetowej magazynu Nowy Przemysł, przeprowadzony z Robertem Sobkowem, prezesem Bydgoskich Zakładów Przemysłu Gumowego Stomil, będącym tak w zasadzie jednym z większych w ogóle zakładów przemysłowych w naszym kraju, ale nadal mający gdzieś tam troszeczkę problem z tą kwestią dotyczącą przemysłu cztery zero, bo w tym wywiadzie możemy między innymi przeczytać o tym, dlaczego prezesowi nie bardzo widzi się inwestowanie w przemysł cztery zero, pomimo tego, że gdzieś tam twierdzi, że od trzech lat realizuje procesy restrukturyzacji, to jednak wskazuje jednocześnie, że wszystkie te inwestycje kosztują. I to jest prawda, no bo oczywiście za darmo nikt nam po prostu najzwyczajniej w świecie nie wdroży automatyzacji, robotyzacji i cyfryzacji i tak dalej. Ale on wskazuje, że w imię idei nowoczesnych rozwiązań nie możemy tracić z oczu podstawowej zasady, że nowe rozwiązania muszą być dla nas, czyli dla przedsiębiorstw, efektywne ekonomicznie. To jest praktycznie dosłowny cytat właśnie z tego wywiadu. A po drugie, że implementacja nowych rozwiązań musi trafić na właściwy grunt. I w zasadzie, będąc zupełnie szczerym, to mi jest trudniej, to mnie jest trudniej sobie wyobrazić właściwszy grunt niż właśnie paradoksalnie kryzys ekonomiczny, ze względu na to, że jednak automatyzacja i cyfryzacja może tutaj być bardzo, bardzo pomocna w tym zakresie, po prostu ze względu na rosnące ceny, koszty produkcji i między innymi rosnące, rosnące koszty energii, bo owszem, robotyzacja i digitalizacja, bo owszem, wszystkie te kwestie dotyczące Internet of Things, robotów przemysłowych i tak dalej, no to wszystko ma po prostu zarówno koszty takie stricte wdrożenia, jak i pobiera najzwyczajniej w świecie energię.
Ale jednocześnie często dostarczane są przy okazji rozwiązania, które pomagają w zarządzaniu tą siecią energetyczną i lepszym jej wykorzystywaniu. Dodatkowo jeszcze są kwestie związane z energią odnawialną, w którą też warto wtedy wówczas inwestować. I paradoksalnie możemy na tym w dłuższej perspektywie czasu zyskać. Może i w jakimś tam roku stracimy na tym troszeczkę ze względu na jednak koszty z inwestycji. Tylko nowoczesna infrastruktura będzie w stanie nam zapewnić po pierwsze niższą emisję produkcję, a po drugie również po prostu efektywniejszą. Tutaj jednak prezes Stomilu powołuje się też na kwestie dotyczące tego, że te rozwiązania zaawansowane technologicznie to jedno, ale jednocześnie są, pozostają też kwestie związane z pracownikami, którzy mogą mieć na przykład niską dyscyplinę pracy, czy po prostu brak wysokich morali, które mogą nie do końca pomóc w wdrożeniu tych rozwiązań produkcyjnych i po prostu jej wykorzystywanie, że to może być ostatecznie nieefektywnie ekonomiczne. I tutaj nie chcę jakoś szczególnie szczypać Stomilu, ale prawda jest też taka, że po prostu no warto jest ludziom więcej płacić <laughs> najzwyczajniej w świecie, co może troszeczkę poprawić ich jakość pracy i też po prostu ogólnie dać im lepsze warunki pracy, a ponownie no, czytając gdzieś tam różne kwestie dotyczące Stomilu, możemy, możemy się dowiedzieć, że ta infrastruktura po prostu w firmie nie jest najnowocześniejsza, że pojawiały się problemy dotyczące rotacji kadry kierowniczej i też po prostu pracowników wykwali- bardziej wykwalifikowanych, specjalistów, ekspertów, jakkolwiek byśmy ich nie określili. No co siłą rzeczy chyba bardziej nawet wpłynie na jakość, samodyscyplinę pracowników i ogólnie też po prostu ich wyso- wysokie morale załogi niż wdrożenie automatyzacji czy chociażby algorytmów, które pozwolą, pomogą nam w zarządzaniu energią elektryczną w, w całym przemyśle, w całym zakładzie przemysłowym. Ale prezes Stomilu też wskazuje jednocześnie na to, że chociażby odchodzi się już od zasady just in time. I tak w telegraficznym skrócie, czym jest just in time, to jest to po prostu metoda zarządzania produkcją w takiej formie, że najzwyczajniej w świecie dokupujemy zapasów w momencie, kiedy osiągniemy minimum magazynowe. Tylko że ta metoda, też w telegraficznym skrócie, bazuje przede wszystkim na historycznym zapotrzebowaniu. Znaczy ona jest dobra, jeśli gdzieś tam mniej więcej te po prostu potrzeby rynku nie wzrastają jakoś szczególnie znacząco, tak? Czyli na przykład tam o kilka procent, kilka punktów procentowych rok do roku, albo w ogóle utrzymują się na takim samym poziomie i tak dalej. Tylko że właśnie problem pojawia się w momencie jakiegoś kryzysu, takiego jak chociażby wywołany został przez pandemię koronawirusa, kiedy okazało się, że zapotrzebowanie na niektóre kwestie, na zapotrzebowanie na niektóre produkty, jak chociażby komputery, laptopy i po prostu cały ten sprzęt taki pozwalający nam po prostu na pracę zdalną, bo to w dużej mierze o to chodziło, jest znacznie wyższy niż to, co udało się wyprodukować do tej pory. I wówczas takie bazowanie stricte na historycznych zapotrzebowaniach rynku no jest bez sensu, tak?
Problem też się rodzi w momencie, w którym po prostu najzwyczajniej w świecie tych surowców brakuje. To znaczy, jeśli przerwiemy łańcuchy dostaw, jeśli zostaną one przerwane w jakiś sposób, nie będziemy w stanie wypełnić naszego zapotrzebowania magazynowego też. Także to jest metoda bardzo efektywna, bo ona faktycznie potrafi minimalizować miejsce magazynowe, gdzieś tam wykorzyst- efektywnie wykorzystywać tę przestrzeń i też samych po prostu pracowników, ich pracę, sprawdzić przepływ całego materiałów i jakby logistyki i też zmniejszyć możliwość przeterminowania się jakichś zapasów albo po prostu ich zniszczenia, tak? No kupujemy wtedy, kiedy osiągniemy konkretne minimum magazynowe i wszystko gra. Tylko że to jest świetna metoda właśnie na po prostu na czasy takie, jakie mieliśmy do tej pory, tak? Czyli po prostu ciągłego wzrostu gospodarczego, jakiegoś stosunkowego bezpieczeństwa. Natomiast w momencie kryzysu no, ona się całkowicie nie sprawdza. I w zasadzie w tym wywiadzie możemy się dowiedzieć, że ta produkcja just in time odchodzi trochę do przeszłości, tak? Ze względu na to właśnie, że zasoby maleją, zapotrzebowania rosną, są problemy z łańcuchami dostaw, zwiększają się ceny energetyki i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek w zasadzie też tutaj pozostaje kwestia tego, że te surowce, te zapasy będą coraz droższe ze względu na rosnącą inflację, ale też, że nasza gospodarka się odbudowuje dopiero po kryzysie związanym z pandemią koronawirusa. To paradoksalnie firmom tak nie do końca może się opłacać minimalizować zapasy, aczkolwiek też nadmierne najzwyczajniej w świecie trzymanie swoich zapasów, zasobów w stanach magazynowych też niekoniecznie będzie pozytywnie wpływać na kwestie dotyczące rozwoju przemysłu ze względu na tak zwany fikcyjny zysk inflacyjny, czyli chodzi tutaj o to, że po prostu te zapasy były kiedyś kupione po niższych cenach i produkcja no, po prostu jest najzwyczajniej w świecie mniej kosztowna przez to niż mogłaby być po tych nowych cenach produktów, no, po tych nowych cenach surowców, zapasów. Natomiast one się wyczerpują, więc siłą rzeczy trzeba będzie je dokupywać. Dokupować będziemy je po większej cenie niż dotychczas. Co, co za tym idzie, zwyczajnie w świecie możemy liczyć na mniejsze zyski w przedsiębiorstwach albo w ogóle na ich, ich brak, bo te środki zostaną pochłonięte najzwyczajniej na kolejne surowce, czy w związku ze zwiększonymi cenami energetyki. Co tworzy taki paradoks w zasadzie, no bo z jednej strony, tak jak tutaj podkreśla słusznie zresztą skądinąd prezes Stomilu, powinniśmy dążyć do minimalizacji zapasów, no bo przedsiębiorstwom to się po prostu nie będzie opłacać trzymać surowców i półproduktów, które kupili po znacznie, znacznie niższych cenach, ze względu na to, że po prostu no będą, no, znaczy no oczywiście no można gdzieś tam ceny w górę wywindować później swoich produktów, tylko że nikt ich nie będzie chciał kupować. Więc to, to jest średnio opłacalne trzymać to i, i trzy i po prostu produkować je, produkować je taniej, żeby potem je też taniej sprzedawać niż to, ile potrzebujemy tych pieniędzy na zakupienie nowych zapasów czy na reinwestycje i tak dalej. Ale ze względu na zerwane łańcuchy dostaw, No to utrzymywanie zapasów na wyższym poziomie niż wcześniej jest uzasadnione z jakichś po prostu z obaw z tego, że może nie być wystarczająco kolejnych, ze względu na obawy, że te łańcuchy dostaw no niekoniecznie zostaną przywrócone. A sądząc chociażby po tym, jaka jest sytuacja też w Chinach, która no nie nastar- nie, która nie nastawia optymistycznie ze względu na to, że jednak tam ponownie dochodziło do lockdownów kolejnych i tak dalej, i tak dalej, no to te łańcuchy dostaw niekoniecznie muszą zostać tak szybko przywrócone, jakbyśmy chcieli. Także jeśli chodzi obecnie o przyszłość przemysłu w Polsce, to ona nie maluje się w jakichś jaskrawych barwach w szczególności. Także jeśli chodzi o przyszłość przemysłu w Polsce, to ona niestety no, nie maluje się teraz w jakichś bardzo jaskrawych barwach, wręcz przeciwnie. Również ze względu na chociażby, między innymi ze względu na rosnące koszty produkcji, na zwiększone koszty energetyczne, co sprawia, że po prostu przedsiębiorstwa paradoksalnie może czekać recesja, one mogą zarabiać mniej, mogą, może dojść do redukcji etatów, co nie jest szczególnie przydatne w trakcie panowania inflacji w zasadzie. I też po prostu no, negatywnie prawdopodobnie wpłynie niestety na transformację cyfrową i transformację robotyczną, automatyczną, digitalową całego przemysłu w kierunku właśnie przemysłu cztery zero, ze względu na to, że po prostu przedsiębiorstwa nie będą miały albo nie będą chciały wydawać pieniędzy na to, żeby inwestować w rozwój technologiczny, co też może być w zasadzie ślepym zaułkiem ze względu na to, jak to jednak może pozytywnie, paradoksalnie wpłynąć na rozwój tych firm, na po prostu na wykorzystywanie przez nich surowców energii i tak dalej i całą po prostu też właśnie automatyzację, czy co za tym idzie, większą efektywność przemysłu. Niestety wszystkie te naczynia są połączone, tak? Po prostu właśnie kwestia dotycząca stricte inflacji, w przerwy łańcuchu dostaw, gdzieś tam tego kryzysu, jaki doświadczyła gospodarka ze względu na pandemię koronawirusa, ze względu teraz na wojnę w Ukrainie. To, to, to wszystko jest po prostu najzwyczajniej w świecie połączone, tak? Nie ma za bardzo surowców, więc trzymamy to, co mamy. To, co mamy, co, co trzymamy, nie bardzo nam się opłaca ze względu na to, że po prostu kupiliśmy to po znacznie niższych cenach, więc będziemy musieli zapłacić więcej za kolejne dostawy. Jest problem z łańcuchami dostaw po prostu ze względu na wojnę w Ukrainie i, i też po prostu jeszcze pokłosie pandemii koronawirusa, gdzie górnictwo między innymi no, nie zdążyło nadrobić jeszcze w pełni tego wszystkiego, czego potrzebujemy. Tutaj jeszcze dochodzą właśnie kwestie dotyczące sytuacji pandemicznej ciągle w samych Chinach, czyli po prostu no, gdzieś również kolejnych lockdownów i problemów z łańcuchami dostaw i to, to tak po prostu wszystko najzwyczajniej w świecie się w takiej pętli w kółku negatywnym niestety zamyka. I tu jeszcze dochodzi oczywiście kwestia tego, jak bardzo jesteśmy gospodarką połączoną, globalną, tak, z innymi państwami, zwłaszcza właśnie niemiecką gospodarką, gdzie, która jest, tak jak podkreślałem to już kilkakrotnie, najważniejszym naszym partnerem handlowym. No Polska nie jest gospodar- gospodarką autarkiczną, która no, najzwyczajniej w świecie wypełnia wszystkie swoje potrzeby samodzielnie i sprzedaje tylko i wyłącznie dla siebie. W zasadzie to trudno jest sobie wyobrazić taką gospodarkę w obecnym modelu gospodarczym W jakimkolwiek, no jest parę takich, ale to one raczej nie wiedzie im się zbyt dobrze, na przykład Korea Północna. Także po pierwsze będziemy musieli niestety albo stety szukać nowych partnerów, partnerów handlowych. Mam tu na myśli właśnie zerkanie bardziej w stronę Azji Wschodniej, między innymi Korea Południowa, Japonia, być może też inne państwa. A równocześnie gdzieś pomimo tego kryzysu gospodarczego, no próbować się i starać jednak paradoksalnie inwestować jak najwięcej w rozwój technologii, technologii niskoemisyjnych, automatyzacji, robotyzacji i pomoc w źródła energii odnawialnej, czy zarządzaniem w ogóle całą tą energią w przedsiębiorstwach, żeby po prostu minimalizować straty. To wszystko, co przygotowałem dla Ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Ja się nazywam Damian Jemioło i zapraszam Cię na mamstartup kropka p l. Trzymaj się i cześć.